Witamy w finale! Ja ogólnie... So...
Dlaczego ty przede mną zagrać
Tam jestem na sto dziewięćdziesiątych piątych drzwiach, nagrywam dla was, jak gram na końcówce. Nie chciałem robić live'a, ale jeżeli to widzicie, to prawdopodobnie w końcu udało mi się to przejść. Jeżeli widzicie ten odcinek, to przeszedłem te minesy.
Hell yeah!
Mam baterię. Bak chciałem powiedzieć bakterię. Mam, yy, no ten, plastry, które ułatwią mi... Jezu, jak się muchy przestraszyłem. Dobra, sto dziewięćdziesiąty szósty. Nic nie widzę jak na razie. Nie wiem, czy to dobrze. O! sto dziewięćdziesiąty siódmy. Proszę, aby rasza nie było żadnego, ani żadnego gówna. Nic nie powiedziałem. To nie jest sto dziewięćdziesiąty ósmy. Kurna, ja się boję. Hello everybody! Where is party? Jakie... Idziemy na sick party! No not this again. No trzeci raz już się tego podejmuję. To jest naprawdę, to, jest, to nie jest łatwe, naprawdę.
Dobra, a jak przegrasz, to gramy jeszcze raz i się nie poddasz?
Yy, raczej się poddam. I, i będę...
Czemu się nie poddała?
I dostanę pięciominutową depresję.
Jeszcze sugerujesz, że, je, że nie masz tak?
Dzień dobry. Nie, nie, nie to zasugeruję, tylko że załamię się, bo ten... Naprawdę to już gram, nie wiem ile to gram, ale... Po prostu nie chcę się stresować. Nie chcę się po prostu... Znam, ja nie grałem, ale on też ma admin panela?
Tak.
Nie czopek?
No.
A. To fajnie.
Więc gra- grałem z nim na admin panelu i było fajnie. I przeszedłem bez śmierci.
Za...
Dałeś radę.
Jeszcze tam?
Jestem. Ostatnie. Tam? Boże, tam nie dobiegnę przecież! Chciała mnie, chciała mnie łapka dotknąć. Co się nie wyszło.
Już, już blisko, już blisko.
Dobra.
Dobrze.
Dzięki za motywację, bro. Nie wiem, ja mam nadzieję, że...
Dajesz, już mało ci zostało, mało. Dawaj teraz. Brawo. Bardzo dobrze.
Jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Czekaj, ja zaplanuję sobie trasę. Tędy, tędy.
Patrz, jesteś blisko, mega blisko jesteś już.
Uah.
Brawo!
Tam jest najgorsze. Mam pomysł, czekaj. Jeżeli mogę tak zrobić? Po...
Przejdź sobie górą, jak możesz.
Mogę! Jest! Chyba mogę?
To jest...
Dobra.
I tam sobie zejdziesz.
Dalej już chyba nie da się. Nie, da się. Idę, idę skrótem. Znaczy nie skrótem, ale łatwiejszą trasą.
Dobrze! Dajesz!
Przeskoczyłem to gówno.
Brawo!
To jest koniec?
Tak.
Nie gadaj!
Brawo! Zrobiłeś to.
Eee, gdzie teraz? Na samą górę. O. Dobra, i co tu się dzieje? Witam. Ja mam wszystkie achievementy w generalu. O! I dobra, i co tu się stanie? Ja nie znam endingu. Uuu! <gasps> O! Hmm. Co schować?
Nożyce bym dawał.
Dobra, nożyce. Mogę drugie. Ja chcę jeszcze raz! A, to jednak nie.
O to co?
No, ale tu ładnie w ogóle. Wszedłem na zewnątrz? Upuść, uciekłem z hotelu, żupi! A bardziej z, z kopalni hotelu. Co to za kupa? Jakiś zamek? Nie, dobra, je, jeżeli tu będą drzwi dwuset, dwuje, dwasetne pierwsze.
Wchodzimy do zameczku kochanego.
Brawo.
Żupi! Jej!
Patrz na tą cutscenę.
O, no. No ale co tam jest? No nak, to tylko nie on. To ten spaślak. Czekaj, nie! Nie! O kurde!